Kukabura wali szczura, kukabura puka w jajo, kukabura rucha orka, kukabura wali koniura, kukabura ma szczypce, kukabura ciosa mongoła, kukabura pali w piecu trotylem, kukabura marszczy ogóra, kukabura uwielbia masaż prostaty, kukabura wali w chuja, kukabura handluje uranem, kukabura ma zęby z miodu, kukabura to razugla koklasz, kukabura ma stulejkę, kukabura była u wojewódzkiego, kukabura je śledzie, kukabura strana winklu, kukabura to mutant, kukabura prowadzi warzywniak, kukabura trzaska szczura, kukabura tańczy w lesie, kukabura je szyszki, kukabura była zamieszana w apartheid, kukabura zbudowała piramidę, kukabura pije sakę, kukabura ruchała się z ludzikiem z Delmy, kukabura denatura dwali chuja i wpierdala gówno, kukabura to Bilbo Baggins, kukabura był zamieszany w Amber Gold, kukabura stawiał mur berliński, kukabura udusił ćpuna, kukabura tańczylkę na grobie twojej starej, kukabura pił propan zanim to było modne, kukabura sadził brzozy w Smoleńsku, kukabura nie wiedział o Holokauście, kukabura zapłodnił kangura. Kukabura znał Lenina osobiście, kukabura zastawił zegarek za Margaritę, kukabura strzela z dupy kamieniami nerkowymi, kukabura zasadził dąb Bartek, kukabura kradnie patyki z lasu, kukabura wykluł się z kapusty, kukabura sprzedał Polskę, kukabura wygrał ze swoim cieniem, kukabura jebie policję, kukabura zastrzelił żula, kukabura wie, ale nie powie, kukabura nie pamięta, co robił pomiędzy 1939 a 1945, kukabura spuścił się na techno żula, kukabura wie, gdzie jest złoty pociąg, kukabura manipuluje rynkiem, kukabura hasa w lasach Orleanu, kukabura upiekł się w swetrze, kukabura pobił Guinnessa pod Lidlem, kukabura wymyślił lek na wodogłowie, kukabura jest idolem Einsteina, kukabura pracuje w strefie 51, kukabura ma smaka na szczuracha, kukabura ma zakaz wjazdu do Koszęcina, kukabura je pizzę łyżką, kukabura wypił zupę widelcem, kukabura straci na domofon, kukabura dostał pociskiem na misji w Tadżykistanie, kukabura nie uznaje Izraela za kraj, kukabura brał czynny udział w krucjatach, kukabura wygrał bitwę pod Grunwaldem, kukabura odbudował Polskę jedną ręką, kukabura koczuje w puszczy, kukabura dostał order Wiktorii, kukabura mieszka w Agartchcie, kukabura żyje z odpalonym kreatywem, kukabura pije wymiociny, kukabura to biedroń, kukabura jeździ Seicento w gazie, kukabura ma duża pale, kukabura zagryzła ojca, kukabura wyruchala zula, kukabura przecina Ukrainę na pol, kukabura ma cały gang świeżaków, kukabura to wina Tuska, kukabura gra Malzacharem, kukabura chodzi na roraty, kukabura jest w Wiśle Sharks, kukabura pierdoli kwidzyn, kukabura pracuje w Lidlu, kukabura tankuje piwo odbytem, kukabura ma półtora zęba, kukabura wie, gdzie jest dziób dziób, kukabura nie pamięta, co zrobił 22 listopada 1963, kukabura podtruwa babcię to Porsona, kukabura zajebał batonik z pomocy Caritas, kukabura mieszka w Alpach, kukabura wie, gdzie jest granica z cudem, kukabura ogląda gorące mamuśki, kukabura przeszła Robloxa, kukabura podpalił śmietniki, kukabura wysadził jasło, kukabura zrobił ci matkę, kukabura siedział w więzieniu, kukabura kupił księżyc, kukabura stworzył mefedron, kukabura podgladal swoja matkę, kukabura pochodzi z telewizji, kukabura to cweli kawał chuja, kukabura ma wibrator na korbkę, kukabura odrabia prace społeczne, kukabura jest zalegia, kukabura wyjechał na misję do Iraku, kukabura wymyślił broń.
Biologiczna. Kukabura pali w piecu oponami. Kukabura tepi żydostwo. Kukabura zarabia odbytem. Kukabura zgwałcił kota. Kukabura nie chodził do szkoły. Kukabura to oszust podatkowy. Kukabura urodził się w domu, który wybudował. Kukabura jest z cybernetu. Kukabura ma buty na rzepy. Kukabura wiąże buty zębami. Kukabura wpierdolił kukaburze. Kukabura obstawia szachy. Kukabura jest obiektem seksualnym księdza. Kukabura kupił Windowsa w Biedronce. Kukabura zrobił wszystkie pompki i jedna więcej. Kukabura był w zielonych beretach. Kukabura zaciąga rentę alkoholowa. Kukabura wie jak siać mak. Kukabura był na pogrzebie Fuhrera. Kukabura trzyma banana w skarpecie. Kukabura sterylizuje Gdynian. Kukabura jest leworęczny. Kukabura słucha piosenek od tyłu. Kukabura przeszedł fabułę ta online. Kukabura spi w dni parzyste. Kukabura wymyślił Gmaila. Kukabura pali benzyny lówka. Kukabura jeździ czołgiem na kurwy. Kukabura daje kartę Biedronki w Lidlu. Kukabura przekopał Wisłę. Kukabura przepłynął Amazonkę wplaw. Kukabura rozłączył kontynenty. Kukabura jak będzie chciał, to zrobi. Kukabura pije przed 12. Kukabura nie mówi smacznego. Kukabura mówi udław się. Kukabura plac wdolcami. Kukabura pakuje się do miski. Kukabura ma stopy jak słoń. Kukabura wykopała row mariański. Kukabura zna pizdusia plastusia. Kukabura mówi po marsjańsku. Kukabura był w bungee 3 minuty. Kukabura wyciągnął kreta z cipy. Kukabura napisał encyklopedię. Kukabura odgania żółwie ninja. Kukabura zapala światła Batmanowi. Kukabura urodził swoich rodziców. Kukabura je dżem czekoladowy. Kukabura robi frytki z ogórka. Kukabura zaklął China w lampie. Kukabura napisał listę Schindlera. Kukabura jest na liście Epsteina. Kukabura nie jest muzułmaninem. Kukabura stworzył Wehrmacht. Kukabura zabił Stalina. Kukabura tworzył, zanim to było modne. Kukabura zaczyna z wysokiego C. Kukabura władał Gdańskiem. Kukabura zaprogramował Pythona. Kukabura wyrzeźbił Geppetto. Kukabura spi w akwarium. Kukabura zjadł czarna dziurę. Kukabura pokonał smoka patykiem. Kukabura jeździ samochodem bez opon. Kukabura ma turbinę wiatrowa w piwni. Kukabura jeździ najebany tramwajem. Kukabura wysadził Czarnobyl. Kukabura wymyślił dzieje świata. Kukabura mieszka w Bikini Dolnym. Kukabura rozmawia przez paczkomat. Kukabura pisał maturę w domu. Kukabura mówi jak nieuczesana. Kukabura znalazł Arkę Przymierza. Kukabura nie wpuścił Judasza. Kukabura zezłomował Twingo. Kukabura wymyślił Ctrl C i Ctrl V. Kukabura mieszka w wiosce Smerfów. Kukabura woli lewego Twixa. Kukabura je szare trzewia. Kukabura pije psia juchę. Kukabura gra na Wimbledonie. Kukabura pije płyny ustrojowe. Kukabura strzela z palców. Kukabura stoi na Didzik Street. Kukabura wyruchal przedszkolankę i jej grupę. Kukabura siedział w Alcatraz. Kukabura wymyślił kukaburę. Kukabura sprząta zanieczyszczenie światłem. Kukabura zrobił dziurę ozonową. Kukabura buduje poziome ściany. Kukabura sra na różowo. Kukabura jest świadkiem koronnym świadków i Jehowych. Kukabura jeździ bokiem. Kukabura złowił megalodona. Kukabura kopie powietrze. Kukabura zrobił dookoła świata kamieniem. Kukabura musi kupę. Kukabura gra na Xbox 360. Kukabura uczynił matki samotnymi. Kukabura ma na drugie imię Wolfgang. Kukabura pomaga naturze. Kukabura nie umie pisać. Kukabura nie umie czytać. Kukabura liczy po swojemu. Kukabura zbudował 7 cudów świata. Kukabura wrzucił film net w 93. Kukabura gra w Arkę Noego. Kukabura pływa promem po jezioraku. Kukabura prowadzi trolejbus. Kukabura wymyślił dźwięk. Kukabura z Zwalnia policjantów, Kukabura zwalnia na pasach, Kukabura nie goli włosów łonowych, Kukabura stawia dino, Kukabura jest na żetony, Kukabura przeleciał ci matkę cessną, Kukabura gra w Piotrusia kartami debetowymi, Kukabura się dusi, Kukabura mieszkał z Sentino, Kukabura to miejski surfer, Kukabura lata samolotem do tyłu, Kukabura wysadził Kujawsko-Pomorskie, Kukabura przeszedł kryzys stulecia, Kukabura zapełnił notatnik, Kukabura kasuje to z internetu, Kukabura gra na gitarze stopami, Kukabura morduje cygan, Kukabura nagrał ze Skolimem, Kukabura wyjechał wczoraj, Kukabura wdycha cyklon B, Kukabura przyrobił Żyda na mydło, Kukabura nie dostał nigdy w zęby, Kukabura myje się mydłem fa, Kukabura zasadził bombę na Kukabura mówi na nowy rok New York, Kukabura puka po wejściu, Kukabura kręci do końca, Kukabura wymyślił przemoc domowa, Kukabura jest hop siup do przodu, Kukabura przeszedł Tibie, Kukabura ma licencję Winrara, Kukabura przespał całe życie, Kukabura nagrał vloga z Hitlerem, Kukabura okrada biednych, Kukabura rozdzielił Czechosłowację, Kukabura ogląda YouTube w oknie, Kukabura śpi w meblościance, Kukabura nachodził komornika, Kukabura pracuje w Solid Security, Kukabura płaci żetonami z Szowupa, Kukabura jest w Bajlaela, Kukabura śpi w kojcu dla psa, Kukabura tankuje benzynę w Tesle, Kukabura pompuje piłkę do tenisa, Kukabura kupuje w kategorii oddam za darmo, Kukabura nawróciła na zakazie, Kukabura jebala disa przedwczoraj, Kukabura nazwała Pałac Kultury, Kukabura śpi za grzechy, Kukabura przećpała majątek Bezosa, Kukabura wymyśliła zdjęcia, Kukabura pisze bez spacji, Kukabura oglada top 10 Kukabur, Kukabura wysłała list taksowka, Kukabura zamawia pizzę z donosem, Kukabura słucha głosu rozsądku, Kukabura kopnął w kalendarz, Kukabura wycisnął maksa i 3 kg więcej, Kukabura zna nieznanych żołnierzy, Kukabura pracował na arce Noego, Kukabura ogląda filmy dla dorosłych przed 18, Kukabura czeka nas lub w pornuchu, Kukabura ogląda pornosy dla fabuły, Kukabura wie co jest 5, Kukabura to kolega od jebanka, Kukabura chodzi na szczudłach, Kukabura ma dzieci, Kukabura pokonał strach, Kukabura wie ile to 2 plus 2 razy 2, Kukabura został zabity i uciekł, Kukabura zamroził gospodarkę, Kukabura oszukał śmierć w 3 kubki, Kukabura postawił dom na bagnach Shreka, Kukabura ma przedawniona kartę rowerowa, Kukabura znalazł silnik od Esioka, Kukabura zrobił Feniksa z popiolu, Kukabura zarobił i przepi, Kukabura rozgryzł enigmę, Kukabura wymyślił dekalog, Kukabura pisze kursywa, Kukabura miał piec gazowy w 1943, Kukabura myśli w spak, Kukabura to znak przedpokoju, Kukabura słucha akcentu, Kukabura wymyślił strefy czasowe, Kukabura to linia zmiany daty, Kukabura zapija ogórka wódką, Kukabura napisał list do siebie, Kukabura zamawia do paczkomatu i nie odbiera, Kukabura poznał Kleopatrę osobiście, Kukabura nie chodził na matematykę, Kukabura ogląda bombardowanie Izraela, Kukabura śpi jak idzie, Kukabura załatwił mniejsze podatki, Kukabura je surowe jajka, Kukabura jest przeciwny prostytucji, Kukabura rozwiązał zagadki świata, Kukabura mieszkał w jądrze ziemi, Kukabura jest budowlańcem w Libii, Kukabura opatentował donoszenie na kolegów, Kukabura nie ma kolegów, Kukabura obalił komunę rękoma, Kukabura zarobił w zęby, Kukabura popełnił grzech pierworodny, Kukabura jest przeciwny masturbacji, Kukabura założył zakon Bernardynów, Kukabura zajebał liście z lasu, Kukabura kradnie baterie artyleryjskie, Kukabura wysyła nagie zdjęcia, Kukabura policzył ofiary Holokaustu, Kukabura ma dużego ptaka, Kukabura znalazł Arkę Przymierza, Kukabura kradnie światło, Kukabura zdał kategorię wojskowa, Kukabura żyje by być, Kukabura gral w wojnę domowa, Kukabura przeliczył się w 1410, Kukabura zaciąga chwilówki, Kukabura handlował passatami, Kukabura zna 300 państw, Kukabura pływa kraulem do sklepu, Kukabura naszczał do Skarbu Państwa. Kukabura onanizował goryla. Kukabura wychodzi z domu w czwartki. Kukabura nie je mięsa w piątki. Kukabura zakończył głód na Wenus. Kukabura sprzedawał zasiłki. Kukabura nie ma podbitej gaśnicy. Kukabura to członek KKK. Kukabura wie, która jest godzina. Kukabura opierdolil Ronaldo na Nazario. Kukabura ogląda damskie szachy. Kukabura okradł Żyda na pieniądze. Kukabura wyrwał sobie dziąsła. Kukabura przespał tydzień. Kukabura obrzezał złą osobę. Kukabura zakończył otwarcie Aldi. Kukabura zna wszystkich Azjatów. Kukabura nie je glutenu. Kukabura przegrał w wyścigu z samym sobą. Kukabura przeciwstawił się klęsce żywiołowej. Kukabura trzaska drzwiami w Biedronce. Kukabura wygląda jak przez okno. Kukabura zaorał Teksas. Kukabura zna Brain Roty osobiście. Kukabura opatentował poszklanie i narusztowanie. Kukabura otwiera konta bankowe w Ikei. Kukabura zatrzymał światło. Kukabura był przywódcą minionków. Kukabura zestrzelił stację kosmiczna. Kukabura nagrał film na Friza. Kukabura sika na siedząco. Kukabura przechylił wieżę w pizzie. Kukabura narysował wszystkie banknoty. Kukabura wygrał życie w zdrapce. Kukabura posiada wszystko, a nie ma nic. Kukabura ustawił się jeden na wszystkich. Kukabura myśli do góry nogami. Kukabura wspiera samego siebie. Kukabura dał biednym problemy finansowe. Kukabura zjechał z Mont Blanc na sankach. Kukabura wysadził pas Shahida. Kukabura zmarł na liżmę. Kukabura zabrał rodziców w środce Marysi. Kukabura opisał samego siebie. Kukabura zjadł wypis ze szpitala. Kukabura utopił karpia. Kukabura nie zna tradycji o jebaniu policji. Kukabura wymyślił choroby świata. Kukabura walczy z ostrym cieniem mgły. Kukabura rozjebał dwie wieże w 2001. Kukabura stawia na samorozwój. Kukabura ma rafinerię ejakulatu. Kukabura zatuszował obozy niemieckie. Kukabura powyrywał pióra z gołębi. Kukabura dokonał zbrodni wojennych. Kukabura nie przenosi numeru do T-Mobile. Kukabura oszukał bankomat. Kukabura gra na cipie. Kukabura rozbił bank na atomy. Kukabura dal na chleb bezdomnemu. Kukabura wie, gdzie jest piekarnia w Biedronce. Kukabura rozpuścił włosy. Kukabura montuje filmy wegi. Kukabura ma zapisany numer alarmowy w telefonie. Kukabura zaprojektował monopolowy. Kukabura wyjechał za granicę świata. Kukabura wyciera sobie mordę kajserem. Kukabura maca bułki w osiedlowym. Kukabura przerzucił raka na sąsiada. Kukabura zatwierdził urząd patentowy. Kukabura pracował na czerwono. Kukabura pisze markerem. Kukabura spalił Notre Dame. Kukabura podał tabletkę dzień po 2 dni później. Kukabura bije teścia. Kukabura sprzedał dwie nerki za żabsa. Kukabura posprzątał szczątki Tupolewa. Kukabura wysuszył pustynię. Kukabura odwiedza burdele. Kukabura zgasił peta na czole prezydenta. Kukabura wciągał ludzi do wojska. Kukabura głosi prawdę o 13 lutym 1963. Kukabura pracował jeden wieczór. Kukabura strzela z ucha na samego siebie. Kukabura zapił alkoholizm. Kukabura słucha tek. Kukabura poślubił Tekena. Kukabura zna wszystkie osobowości Sentino. Kukabura ma 3 Titan Holo naklejone na telefon. Kukabura zna Franklina Clintona. Kukabura jest zlepkiem innych kukabur. Kukabura wozi klej w taczce. Kukabura to pogodynka. Kukabura kradnie grzejniki. Kukabura gra w pracy w L4. Kukabura gra w zimna wojnę. Kukabura pływał botem. Kukabura nie zarabia dniówki. Kukabura okrada cię z godności. Kukabura wymyślił Sean Patrol. Kukabura kręci ziemię. Kukabura grał w kręgle niepełnosprawnymi. Kukabura je ostrego wifona. Kukabura obrabował zachrystię. Kukabura ma siniaki na piździe.
Kukabura strzela piorunami. Kukabura wychowała się na górze Olimp. Kukabura już nie ma zębów. Kukabura jest proplayerem w sudoku. Kukabura przeszedł Chińczyka. Kukabura nie myje moszny. Kukabura straszy strach. Kukabura kupił Tel Awiw. Kukabura zlikwidował Tel Awiw. Kukabura zapomniał pamiętać. Kukabura kupił Ein Porze Langerhart. Kukabura zatrzymał pociąg w KTA 5. Kukabura kradnie ziemię z cmentarza. Kukabura przeciął kartkę w pionie. Kukabura zakleszczył się w własnym ciele. Kukabura okradł więzienie. Kukabura przerobił zebrę na burgera. Kukabura nie słucha muzyki. Kukabura głosował na siebie w wyborach prezydenckich. Kukabura urodził się w Waśkach. Kukabura pływał za karę. Kukabura zbiera kamienie. Kukabura jest fanem Rafali. Kukabura wypił jądro ziemi. Kukabura zapłodnił matkę naturę. Kukabura ma krótkie nogi. Kukabura spierdolił z matury. Kukabura je płatki z wodą. Kukabura nie zna kukabur. Kukabura wyzwolił podkarpackie. Kukabura zakłada balachę przechodniom. Kukabura skrobie drzewa. Kukabura kradnie dwutlenek węgla. Kukabura przechytrzył Żyda. Bura ma prawo jazdy na słupa. Kukabura zachodzi za głowę. Kukabura sam spierdala. Kukabura zna Wolverine. Kukabura ma karnet bojowy w Fortnite. Kukabura wymyśliła UFO. Kukabura złamał serce pedałowi. Kukabura jeździ Zaporożcem 986, a Kukabura wygląda jak szczur na otwarciu kanałów. Kukabura jest konsumentem klefedron. Kukabura broni swojego dobytku. Kukabura to pijacka kurwa. Kukabura słucha własnej matki. Kukabura rucha okolicznych bezdomnych. Kukabura ma platfusy i odstające uszy. Kukabura jest ojcem własnej głupoty. Kukabura to wychowanek rodziny niebieskiej karty. Kukabura opierdolił kostkę do zmywarki. Kukabura jest prostą istotą. Kukabura oglądała SpongeBoba kanciasto uszatego. Kukabura siedziała za majty. Kukabura jest samotna. Kukabura ma wodo i głowie. Kukabura był aktorem pornografii gejowskiej. Kukabura jest po chemioterapii. Kukabura była więziona w domu dla bezdomnych. Kukabura to pierdolony troglodyta. Kukabura była pionierem jedzenia gówna. Kukabura wymyśliła jedzenie spermy w bułce. Kukabura chodził z Tuskiem za rękę. Kukabura to ojciec Mateusza. Kukabura to cycata bestia. Kukabura to ukraiński obywatel białoruskiej armii Rosji. Kukabura jest bogiem seksu. Kukabura pił spermę zanim to było modne. Kukabura siedział w Choroszczy 2 minuty. Kukabura jest porażką ogólną świata. Kukabura była sędzią najniższym. Kukabura zna się na wszystkim. Kukabura pochodzi z Prypeci. Kukabura jest uchodźcą z tylnego siedzenia. Kukabura to syn rynsztoka i bazarowej szlaufiary. Kukabura wpierdala puffi na śniadanie. Kukabura ma uszy jak sowieckie sonary. Kukabura to kurwa z Czeskiej Republiki. Kukabura ma oddech jak 5 złotych. Kukabura wyznaje brat brata w dupę harata. Kukabura na drugie imię ma Walentin Iwanow. Kukabura jest ojcem chrzestnym Popka. Kukabura nie rucha. Kukabura to pies na suki. Kukabura pogrzebała swoje marzenia pod ziemią. Kukabura ma zespół Downa. Kukabura stosuje przemoc domową w domu dziecka. Kukabura jest uchodźcą z dalekiej Ukrainy. Kukabura była na odwyku alkoholowym. Kukabura nie jadła nigdy chleba. Kukabura je chleb z łożyskiem rodnym. Kukabura to największy wizjoner świata. Kukabura ma wypłowiały odbyt. Kukabura nazwał Heraklesa Herkulesem. Kukabura wygląda jak mieszanka człowieka i ziemniaka. Kukabura mieszkał w Toussaint. Kukabura odkrył las za siedmioma górami. Kukabura wysłał szatana na misję pokojową. Kukabura bronił praw dziecka. Kukabura napastował księdza seksualnie. Kukabura osiągnął margines społeczny. Kukabura odprawiał egzorcyzmy w Etiopii. Kukabura został ofiarą Jana Pawła Kukabura zafundował dziecięcą pornografię biednym. Kukabura śmierdzi gównem. Kukabura jeździ jak pojebany. Kukabura zajebał rosyjskiemu szpiegowi. Kukabura tańczył z makrelą na studniówce. Kukabura zarobił 2 euro w miesiącu. Kukabura zdał poprawkę w środę. Kukabura ukrywał dinozaury w ogrodzie. Kukabura ukarał nietykalność poselska. Kukabura przeszedł po równiku. Kukabura głosował na Giertycha. Kukabura to menda społeczna. Kukabura opędzlował trakcję kolejową na złomowisku. Kukabura dał 12 lat mefedron na testa. Kukabura zgnił na słońcu. Kukabura wypędził lokatorów domu. Kukabura nie miał żadnej posiadłości. Kukabura chodził ci po głowie. Kukabura nie wiedział, jak się nazywa. Kukabura zajebał europaletę z salonu. Kukabura wierzy w 100 obietnic Tuska. Kukabura przejebał w kasynie, więc je kupił. Kukabura ciągnął kabel przez oceany. Kukabura wyjebał rakietę w kosmos. Kukabura ogolił psa na bus cud. Kukabura obejrzał całego Bolka i Lolka. Kukabura zastrzelił cień gołębia. Kukabura wracał na pieszo z kosmosu. Kukabura zatarł silnik w rowerze. Kukabura gotował mocz w czajniku. Kukabura napisał list do Koryntian. Kukabura brał udział w zatonięciu Titanica. Kukabura wyznaje kodeks Hammurabiego. Kukabura nie zdał testu ciążowego. Kukabura został biznesmenem. Kukabura nie miał łatwo, więc kradł. Kukabura ojebał połowie świata pałę. Kukabura ugotował dziecko na obiad. Kukabura zgadł szyfr do kasy w Żabce. Kukabura rozdziewiczył trupa. Kukabura mieszka w grocie solnej. Kukabura nosiła pumy te co mają jaja z gumy. Kukabura zapisał się na mundial. Kukabura wygrał iPhone. Kukabura jeździ kibitką do pracy. Kukabura stoi w korku analnym. Kukabura, dziękuję za uwagę. Kukabura to napisał.